Siema, jestem Janek, a dzisiaj odcinek o tym, jak szanować co? Kamerzystę. Porada pierwsza. Nie wyzywać go, nie bić go, bo bo beczy. Tak, kamerzysta? Powiedz głośno. Dobra. Gówno. Niedobre chyba.
Dobra.
Od kamerzysty to niedobre. Tofi?
Nie wiem jaki. Były różne smaki.
Chyba tofi. Porada druga. Nie, nie tam nagrywać, nie nagrywaj. Porada druga. Jak go zbijesz i pobeczy się, to idź go uspokój. Może ale będzie beczyć. Mm, bo to beksa. Kamerzysta to beksa.
Mm.
Tak? Mów coś, tak?
Co?
Jesteś beksa.
Nie.
No.
Ości przyszło.
Jesteś beksa. Nie zobaczę, tylko ja dowiedziałem się. Gdzie mi idziesz? Wiesz, że cię kamerzysta nie szanuje? Wypadł mi tam. Daj tą, daj tą kamerę. Idź ze mną.
Ja mówię, że jestem beksem.
Coś, kurde, kam... telefon by mi spadł.